Swoją markę, swoją tożsamość i jakby nie są od nikogo zależni, a z tego co wiem, to e, Loczkowi i Materowi naprawdę nieźle idzie na tym Twitchu, nie?
No, idzie im dosyć dobrze i teraz...
Dzięki, chłopaki.
Oni, oni w ogóle, to stary, inaczej, jak ja bym był stary na przykład takim Materem albo Lokiem i miałbym wpływ na tą starą ekipę, która wyleciała, to na ich miejscu, jeżeli oczywiście byłbym niezależny, stworzyłbym takie Genzie dwa zero pod inną nazwą na przykład i, i wiesz,
Tak, to jest fajny pomysł, to co on mówi, ale prawda jest kurwa taka, że żeby zrobić coś takiego, muszę mieć w chuj sosu. Musiałbym mieć w chuj sosu. Po drugie, nie z każdym się lubię, więc pomysł też jest spoko, nie? Ale no, kurwa. Z drugiej strony mamy hejt na Genzie, tak? Mamy hejt na Genzie, moi mili. Czemu jest hejt na Genzie? Bo kurwa, przyzwyczaili ich w twoje pięć minut, jakby, że to jest, wiesz, że mamy ten program, ale od początku wiedzieliśmy, że to będzie Genzie, że to będzie daily. <laughs> Loka lubię akurat. I muszę wrócić do tego, co chciałem powiedzieć, bo jakby zamysłem od razu było to, że oni trafiają do... Yy... Muszę się zastanowić, jak to powiedzieć. Że ich targetem są młodsze osoby. Jakby, no nie możecie powiedzieć, że oni są nudni, bo nie są kurwa nudni, tylko nie jesteśmy ich targetem. Z czasem oni na pewno pozwolą sobie na więcej. Jakby musicie to zrozumieć. Bo was to może nudzić, no jest w chuj dużo filmików, które nudzą, mnie też nudzą, no kurwa, no. Nie oszukujmy się, ale po prostu, no nie jesteśmy ich targetem, to jest po prostu dla młodszej widowni jak na razie. Z czasem, tak jak y, tam dużo osób już w komentarzach mówiło nawet, że e, jak oni sobie ustabilizują się już na przykład na, na YouTubie, to oni sobie na pewno na więcej mogą pozwolić wtedy. I to kurwa nie jest tak, że o, ja ich wyzywałem wcześniej coś, bo ja ich też nie wyzywałem, ja ich strasznie lubię, naprawdę. Tylko, no tak jak mówię, oni muszą się jeszcze ustabilizować, oni są też w tym nowi jakby. I no robią content dla młodszej widowni. Tak samo z tym Bartkiem. Jest kurwa mega hejt na tego Bartka, ja tego kurwa też nie rozumiem. I w komentarzach cały czas jest pisane, o Mater mógł wrócić. No kurwa, no. Słuchajcie. Może to jest trochę zjebane, tak? Że on od razu tam doszedł. Jakby to powinno być stopniowe, to jest oczywiste, że tak, nie? Ale no dali go już, to trudno, no kurwa, no ja tam nie wbiję jak na razie. Może kiedyś, jak mnie zaproszą na specjalny odcinek. No ale kurwa jestem w Szczecinie, widzowie, i no tyle, tak wygląda sytuacja. Niech oni sobie robią i też nie ma co kurwa nakręcać jakiegoś hejtu na nich, bo to jest po prostu głupie moim zdaniem. I no co, nie ma co pisać, kurwa, szkoda, że Matera nie ma, szkoda, że Loka nie ma, bo nas tam kurwa zapewne nie będzie. No na dziewięćdziesiąt pięć procent, nie, nie wiem na ile kurwa procent mam wam powiedzieć, może jak nie serio, ja tu mówię o jakimś jednorazowym czymś, jakby mnie zaprosili kiedyś, bo ja chętnie do nich pójdę i z nimi nagram filmik.
No, nie wkurzyłem się, ale po prostu, wiecie, ja cały czas sobie żartuję. I, i w momencie, kiedy ja chcę powiedzieć coś naprawdę, tak serio, to muszę to w taki sposób przekazać. Także mam nadzieję, że y, rozumiemy się już. I, i z Boxdelem wiem, co Boxdel miał na myśli, że zajebiście, że jestem niezależny i mógłbym złożyć z tamtych ludzi ekipę. No tak, ale Tom sobie robi swój kanał, tam kurwa Hubert też coś już robi. Nie mam pojęcia co. Wink emoji. No a Loku mieszka w Kielcach, czy chuj wie gdzie. Więc yy, no ciężko byłoby to zrobić przy tym, że musielibyśmy na pewno wynająć dom i jakieś inne rzeczy porobić. Serio, widzowie. Dlatego jestem streamerem, kurwa, mieszkam z rodzicami. Do Murcik podbijać? Do...
Wiesz, i stworzyłbym, stary,
O, słychać mnie? No, także tutaj sobie jak tak machnąłem ręką i w ogóle, to powiedziałem, kurka wodna, szkoda, że nie działa mikrofon.
trzy złote. Bartek.